To już dziewiętnasta edycja Łódź Design Festival. Mieliśmy szansę przez te prawie dwadzieścia lat obserwować, w jaki sposób zmieniało się w Polsce myślenie o projektowaniu. I wydaje mi się, że właśnie Łódź Design Festival, każda z edycji to takie podsumowanie, taka trochę zdjęcie, migawka tego, w jakim miejscu współcześnie jesteśmy, jeżeli myślimy o projektowaniu oraz czego oczekujemy. To tak naprawdę również szansa, żeby spojrzeć w przyszłość.
Konkurs Make Me, który w tym roku obchodzi swoje osiemnastolecie, to taka bardzo ważna część, jedna z najważniejszych części Łódź Design Festival. I też obserwujemy przez wszystkie edycje festiwalu, że jest to wydarzenie, w które wspiera rozwój młodych projektantów z całego świata. To jest też takie laboratorium innowacji, dzięki któremu obserwujemy, jakie są trendy, czym się najmłodsze pokolenie projektantów interesuje, jakie są właśnie dziedziny, którymi się zajmują. Bardzo ciekawe jest też to, że finaliści lat poprzednich tego konkursu później pojawiają się na przykład w plebiscycie Must Have. Must Have to polskie Oscary Designu. Organizujemy już go ponad piętnaście lat. To jest wydarzenie bardzo ważne dla polskiej branży projektantów, producentów. To już są rzeczy wdrożone do produkcji, to już są rzeczy, które możemy kupić. Dzięki nim możemy być dumni z tego, że polskie projektowanie jest absolutnie na światowym poziomie. No to nam pokazuje, że ma sens to, co robimy.
Archiblok to jest spotkanie ludzi, którzy chcą najpierw opowiedzieć coś ważnego ze swoich obszarów. Początkowo to były spotkania głównie architektów i architektek, ale od jakiegoś czasu rozszerzyliśmy tę formułę o badaczy, badaczki, aktywistów miejskich, publicystów, influencerów i tak dalej.
I w tym sensie to jest bardzo ciekawe grono, które ma swoje obserwacje i próbuję te obserwacje najpierw przedstawić, a później o nich podyskutować. Ja nie wiem, czy Archiblog coś zmienia w architekturze, na pewno zmienia w branży, bo oni później wychodzą stąd z tych wszystkich górnolotnych dyskusji i trafiają na rynkową rzeczywistość, ale mam nadzieję, że to się udaje tę rynkową rzeczywistość też zmieniać dzięki temu.
Przez te dziewiętnaście lat zmieniło się wszystko. Więc cieszymy się bardzo, że no, mieliśmy okazję pokazać, jak ta branża się zmieniała, jak rozwijały się dobre polskie marki. Ja niecierpliwie czekam już na dwudziestą edycję, czyli na urodziny, kiedy będziemy mogli przygotować coś specjalnego.